Dzień dobry, e, tutaj się witam. I ja się nie pokazuję teraz. Ja jestem jeszcze w piżamie i um, w rozsypce totalnej. E, zjadłam śniadanie, piję kawkę i zabieram się za kompletowanie stroju. Robię to dość późno. E, koty mi pomagają. W ogóle jakby ktoś w nie wierzył, <laughs> proszę bardzo. Nie wiem, mama mi raz powiedziała, że ten drugi to taki niekochany kot, bo nigdzie go nie ma, nigdzie go nie pokazuje. No ale on nie chce się pokazywać. Poza tym jest czarny i go nie widać na tle wszystkiego, co mam. Proszę bardzo. Dwoje oczu. Ja go bardzo kocham, on mnie mniej. No i co? No nie będę go zmuszać przecież. Czasami próbowałam, ale to nie jest zbyt, zbyt wygodne ani dla niego, ani dla mnie, więc no on sobie tutaj żyje. Przemek go kocha mojego męża w miarę z wzajemnością, więc nie jest nieszczęśliwy. A wracając do tematu, wyciągnęłam moje, moje rzeczy związane z tańcem. Powinnam to była zrobić może wcześniej, tak, ale jakoś nie było czasu, nie miałam głowy. Dzisiaj szukam rzeczy, które wiem, że na pewno do A T S-u mi się dzisiaj przydadzą i będę próbowała naprawić kilka rzeczy, żeby w, w miarę możliwości się nie rozpadło. Mam nadzieję, że się to zmieszczę, że ja będę jakoś wyglądać porządnie. <laughs> Stres jest taki, ja, ja najchętniej, ja, ja panikuję, ja bym najchętniej po prostu wyjechała do innego kraju, <laughs> udawała, że tego nigdy nie było. O, tak, biorę się do roboty. Boże drogi, panika. E, ogólnie plus jest taki, że ja chcę, żeby mój strój dzisiaj był taki troszeczkę bardziej szamański, bardziej taki e, wiedźmowaty, a la wiedźma z lasu, z dziczy. I znalazłam pasek, który byłam pewna, że go wywaliłam już jakiś czas temu. E, taki bardziej właśnie szamański. A ja nie mogę znaleźć gaci do tańca, które wiedziałam, że właśnie mają rozprutą nogawkę. Nie mogłam ich wyrzucić, bo one były jedyne w swoim rodzaju i tylko do naprawy. I ja nie wiem, gdzie one są. No, więc panika, panic mode już się aktywuje bardziej. Proszę nie komentować tego, że z takim opóźnieniem a to ogarniam, bo nawet jakbym zajęła się tym trzy miesiące temu, to nie ma znaczenia, bo pół roku temu wysłałam zapytanie w świat. Halo, gdzie jest moje fioletowe czoli? Bo takie jedno fajne welurowe miałam, które bardzo lubiłam. I oczywiście nikt nic nie wie, nikt nic nie pamięta, ale ja jestem pewna, że tuż przed wyjazdem pożyczyłam komuś zarówno moje fioletowe czoli, jak i właśnie szarawary, których teraz szukam jak głupia, a których nie ma. Przetrzebałam wszystko, łącznie z rzeczami mojego męża. I nie ma ani tego czoli, i to, tego jego już nie ma od ponad pół roku, Ani nie ma e, tych szarawarów. I ja wiem, ja pamiętam, że ja coś pożyczałam właśnie komuś, jak wyjeżdżałam do Krakowa. I jestem wkurzona teraz strasznie, bo oczywiście nikt się nie przyzna. Po prostu powiedzieć, że hej, mam, ale byłam w Polsce w międzyczasie, mogłam odebrać. Nie, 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 nawet nie oczekiwałam, że ktoś mi to wyśle z powrotem. Jestem wściekła, bo to były naprawdę wyjątkowe szarawary. I w sumie jakbym wiedziała, że ich nigdy nie odzyskam, ja byłam pewna, że one w takim razie tutaj są. Zwłaszcza, że one były poprute. Po prostu uuu, dam radę z tego stworzyć coś innego. Jeszcze mam tutaj bazę do stroju, ale jestem wściekła teraz. Nie wiem, czy bardziej na tą osobę, która mi tego nie oddała, czy na siebie, że zapomniałam o tym, że tego nie dopilnowałam. Na obie te osoby jestem wściekła. Ach, oczywiście zawsze występy muszą się wiązać z takim, z takim, z taką karuzelą emocji. Dobra, postanowiłam się troszeczkę pokazać, żeby nie było tylko tak z zaplecza. I już się ciągle drapię po nosie. E, mówiłam o tym wczoraj. Jestem uczulona na stres. E, to w sumie ma sens. A jestem nadal wściekła, bo no nie ma opcji, żebym wyrzuciła te szarawary, więc ktoś mi je zajumał. No bo jeżeli nie oddał i się nie przyznaje. Smutno mi, ale mam starsze szarawary i odzywam się tutaj. To ogólnie nie będzie mój e, sceniczny look jeszcze za bardzo, ale odzywam się właśnie teraz, bo chciałam się <laughs> pochwalić. Te szarawary były na mnie kiedyś, pamiętam, tutaj właśnie bardzo ciasne e, i myślałam, że będzie mi bardzo niewygodnie w nich, ale słuchajcie, te dwadzieścia kilo <laughs> mam na sobie i te spodnie są, są okej. Są okej. Nawet czuję się całkiem w nich wygodnie, fajnie e, się opierają na biodrach. A więc nie ma tego złego, aczkolwiek no, aczkolwiek liczyłam trochę na więcej, więcej objętości, bo te są dość, e, szarowary są dość cienkie. I w ogóle chyba są na złej stronie? Nie, nie, po prostu tutaj w środku mam, e, ten materiał jest, no wyostrz się, halo, nie chcę się ostrzyć, a jest bardziej śliski. Czasami nosiłam je faktycznie na lewej stronie. Ale jesteśmy powoli do przodu, powoli do przodu. Boże, ja się stresuję tym, że ja będę musiała przed ludźmi występować. Straszne! Tutaj przed lustrem sobie położyłam taki mur z jardówek, żeby mi było trudniej do podejść. Um, coś ogólnie mi nie pasuje. Pa już po, pomijając fakt, że <laughs> sześć lat temu miałam biust z pięć rozmiarów mniejszy. I ja się w ten stanik w ogóle nie mieszczę. A chyba go dam pod spód, albo w ogóle zrezygnuję z tej koronki tutaj. Ogólnie po prostu chciałam zakryć brzuszek, bo no nie jest jeszcze pokazowy, absolutnie nie. I poza tym będę e, tańczyć pod Może nie gołym niebem, ale będzie to otwarta scena, więc, więc no nie bardzo chciałabym być półnaga. Ale też chciałam taka być bardziej troszeczkę mroczniejsza, bo początek piosenki mam właśnie taki bardziej wikingowy. Ale wydaje mi się, że jednak jakoś tak smętnie wygląda. Pod spód dałam fioletową jardówkę, ale chyba po prostu to zamienię, bo później wyciągam spódnicę i będę tańczyć ze spódnicą. To chyba ta kolorowa będzie bardziej, um, no lepszy efekt da. No i to jeszcze musiała popracować, oczywiście będzie dużo jeszcze ozdób. A jakoś tak, nie wiem, nie jestem specjalnie zadowolona z tego, jak, jak ja wyglądam w tych strojach. Już tak ciemno, jakoś szaro, tak nie wiem. Z drugiej strony, jakbym była zbyt pstrokata, to też no, będę musiała nad tym popracować. Mam nadzieję, że dzisiaj po prostu zrobię efekt tym. Każda kobieta to lubi. Okej, jest trochę pstrokato, trochę um, niezbyt elegancko i, i, i faktycznie poważnie, ale, ale chyba mamy to. Nie wiem, czy to w ogóle widać. E, zmieniłam stanik, to jest tylko sobie tak przyłożyłam, żeby widzieć e, ozdobę tutaj właśnie, żeby na brzuchu jeszcze coś było dodatkowo. E, oczywiście <laughs> to jest to kompletnie niewykończone, ale znalazłam troszeczkę lepszy topik niż ten stanik i myślę, że wygląda to lepiej. E, też tu zasłania to, że e, pięć rozmiarów w górę. E, no i ta, kurczę, ach, zabije się tutaj. Um, no i ta spódnica tutaj taka bardziej żywa. Myślę, że no nie jest szaro, jest słonecznie, ale ja pewnie już po zmierzchu będę występować, to trochę bardziej ożywi, mam nadzieję, publikę. No to co, trzymajcie kciuki. <laughs> Po fakcie. O, znowu się zaczęło samo nagrywać. Ja dalej jestem niewyględna, ale nie będę w sumie was oszukiwać, że o ja tu dzień w dniu występu, a jeszcze po długim wieczorze wczoraj w restauracji ja jestem jakoś e, super ogarnięta, więc whatever, no ta, taka jest, taka jest rzeczywistość, no. Um, jestem bez makijażu, nieuczesana, jeszcze w piżamie. Założyłam z powrotem piżamę, e, bo i tak się ubiorę częściowo. Słuchajcie, wszedł mi um, już jakiś czas temu, schował mi się część sznurka. Tutaj e, drugi supełek, ja go wyczuwam tutaj, e, czyli spory, spory kawałek za, e, no za tutaj, za tą dziurką i próbuję go wydostać. I ja nie wiem, jak to nasze mamy robiły, moja mama robiła, albo babcia, że na przykład agrafką, no nie będę wyciągać całego sznurka, bo tego jest pierdylion e, materiału, pierdylion materiału. I mam pensetę, no bo nie wiem, nie umiem sobie wyobrazić, jak zrobić to agrafką, którą też swoją drogą mam.
No i, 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 i nie wiem, jak sobie poradzić. Plus z tymi spodniami, chciałam na to ponarzekać, z tymi szarawarami, jest to, że one były poprute e, i zamierzałam je dzisiaj e, zszyć, e, tam nogawkę. No to to, że ich nie mam, e, że te szarawary mi gdzieś ktoś <clears throat> nie oddał mi ich, to e, plus jest taki, że nie muszę tego szyć. E, ale musiałam zszyć sobie właśnie tą spódnicę tutaj i w sumie mi trochę nie wyszło, mi się... Zrywa mi się górna um, nitka, więc wydaje mi się, że po prostu nitka jest za cienka na ten rodzaj materiału. Ale udało mi się zszyć tak tą wielką dziurę, którą kiedyś sobie zrobiłam, przydeptując sobie tą spódnicę. E, więc ona była właśnie na <laughs> pięć akrawek z, spięta, a teraz już jest e, zszyta, więc jest fajnie. A ja chciałam tylko tak jeszcze ponarzekać trochę na te spodnie, no bo kurczę, czuję się bardzo, czuję się bardzo zła na siebie, winna temu, że jestem zła na kogoś, kogo nie wiem komu właśnie pożyczyłam e, te części stroju. I czuję się winna, że jestem zła, że mi ich nie oddał, no bo w sumie nie powinnam być zła na nich, no powinnam pilnować swoich rzeczy, ale z drugiej strony, no kurde, chyba też jak pożyczasz od kogoś coś, no to fajnie byłoby pamiętać o tym, że pożyczyłeś i, i jestem zła, bo chciałabym podchodzić do tego tak zdrowo, że no mam prawo być zła, no ktoś wziął moje rzeczy i mi ich nie oddał. Okej, no można mi dużo zarzucić, tak, że ja się nie upominałam, że ja zapomniałam, komu to pożyczyłam, że dopiero sobie zdałam sprawę z tego teraz, tuż przed pokazem. Widocznie mi nie zależało wcześniej tak bardzo, ale kurczę, powiem wam, znowu będzie, że o, ja tutaj mówię ludziom, jak mają żyć i, i jak mają być bardziej uduchowieni, a sama robię, robię tak podstawowe błędy, jak to, że nie pozwalam sobie nawet na tą złość, że ja się od razu obwiniam, no ej, ale Agata, w sumie mogłaś sama to lepiej ogarnąć. I chciałam wam o tym powiedzieć, tak trochę też w ramach autoterapii, że, że właśnie <laughs> tak to u mnie wygląda, że ja czuję się winna temu, że jestem zła na niezidentyfikowaną osobę, że nie dopilnowała, żeby mi oddać moje rzeczy. I obwiniam siebie za to, że tak się stało i obwiniam siebie za to, że ja jestem zła, bo nie powinnam żywić takich emocji do kogoś, kto z jakiegoś powodu zrobił błąd. I widzicie, stawiam mój błąd, że nie dopilnowałam tego wyżej w hierarchii jako większy błąd niż to, że właśnie ta osoba no, zrobiła mi koło nosa.
Przecież to, że ja się złoszczę na tą osobę, nie znaczy, że ja tej osobie życzę źle, tylko po prostu powinnam, każdy normalny człowiek, tą złość przeżyć, zaakceptować, bo ona się pojawiła z jakiegoś powodu i nie po to, żeby mi utrudnić życie, tylko żeby oczyścić moją energię w jakiś sposób. I ja nie przeżywając tej, tej złości, no to tylko sobie szkodzę. Nie zaszkodzę nikomu innemu, będąc zła po prostu na ten fakt. A jakoś tak tym bardziej jestem zła i niezadowolona, no bo sobie pozwalam na takie, o, no powinnam to racjonalizować, tak, tak uważam, że powinnam to racjonalizować, właśnie tutaj to i to się wydarzyło, że ja o tym zapomniałam, że ja to przegapiłam, no i trudno, powinnam żyć dalej. No będę przecież żyć dalej, nawet jeżeli się pogniewam. Znaczy, zresztą się i tak się gniewam, no, przeżywam to. Nie, czemu sobie nie pozwalam na to, żeby to poprzeżywać? No i, i, i nie umiem tego, nie umiem tego wziąć, więc ponieważ to i tak nie skutkuje, dobra, spróbujemy. W ogóle nie wiem, która jest nawet godzina, dwunasta. Dobra, mam jeszcze kilka godzin. Zaraz się wezmę za makijaż. Po makijażu wezmę się za fryzurę. Jeszcze muszę zgrać, pamiętać, żeby zgrać muzykę. Ja nie wiem, czy to nie jest tutaj gdzieś zablokowane. E, tak, tutaj jest zszyte chyba. Ale nie, no ciągnie się. W sumie to nie może być zszyte. E, muszę zgrać muzykę na pendrive'a. <laughs> Bez muzyki to ja nie zatańczę. O, tutaj jednak nie przejdzie, bo tu jest chyba szew. No to jak teraz... No tak, tak, tutaj się zablokowało, bo tutaj jest szew. Da się to wyjąć? Nie da wyjąć. No tylko to wciągnęłam kawałeczek dalej. A jak zrobię tak? Kurczę. Powiem wam, ach, ogarnianie stroju. Nie wiem, czy mi tego brakowało, chyba nie. I jak zrobię fryzurę, to, to wtedy ym, ubiorę się częściowo i będę szła tam. Tam się na miejscu ubiorę do końca. I zrobię sobie jeszcze taką um, próbę generalną właśnie na salce mojej. To zaraz obok tej salki. E, zrobię sobie próbę generalną, żeby, żeby wiedzieć, czy ja w ogóle jestem w stanie machać tą spódnicą tak, jakbym chciała. Jak nie jestem w stanie, to e, dupa, bo, <laughs> e, bo to sobie założyłam w moim pokazie. Ja nie wiem, czy to się uda. Zresztą jak przeszedł, ale tutaj mówię, jest ta gumka przeszyta takiej w kilku miejscach szwami i to czarno widzę, żeby to przeszło. No i poza tym nie jestem w stanie tego przez tą dziurkę nawet przeciągnąć. Jak to przeszło, skoro ja teraz nie chcę to przejść?
Ja nie wiem, ja nie wiem, jak to się robi. Chyba za duża agrafka. Jeszcze sobie popruję całość tuż przed pokazem i tyle będzie. Ta agrafka mi się otworzyła podczas, e, <laughs> podczas przesuwania tego, a i tak tego kołtuna tutaj nie, e, <laughs> nie włożyłam w dziurkę i teraz tego w ogóle nie mogę wyjąć. Aaaa, dobra, olewam to. Jestem gotowa. Zaraz wychodzę, żeby e, tam już organizacyjnie, dwie godziny przed pokazem. Trema, stres zjada mnie masakrycznie. O Boże, nie wiem, nie mam, nie wiem, co mam wziąć, żeby się uspokoić. Um, tak wygląda góra. Chyba, chyba okej. A dół będzie spódnica, ale no nie będę szła w spódnicy, bo będę musiała iść piechotą, bo to jest w sumie dwie ulice dalej, a główna ulica będzie i tak zamknięta. Stresuję się strasznie. Jeszcze sobie wymyślałam, że będę jeszcze z wiankiem tańczyć, ale ten wianek coś mi nie chce się wmieścić na głowie. I nie wiem, co z tym zrobić. Nie, nie mam już czasu ciąć muzyki czy coś, ale się stresuję. Mi się włosy tutaj a, powymykały ze spinek. No nic. W ogóle mój pokój. Jak ja mówiłam, że ja będę miała burdel, że ja miałam burdel, no to... Mm. <laughs> Powodzenia po tym sprzątaniu. Wezmę sobie wachlarz. Dostałam e, ciepły kompocik e, jabłkowy. Oddałam muzykę. E, na razie tutaj za bardzo nie widać. Tam z drugiej strony na ulicy e, tam się dzieje coś. Dużo ludzi się bardzo zgromadziło. Dużo jakichś atrakcji dla dzieci chyba. A tutaj są jakieś e, takie stanowiska informacyjne, e, więc napiję się tylko troszkę i potem idę przećwiczyć moją choreografię. Jeszcze tylko mamy sprawdzić muzykę, nie wiem, czy teraz, czy później, czy jak, czy co. Jeszcze tylko chciałam powiedzieć, już powiem trzeci raz dzisiaj. siedem, ile, dobra, od dziesiątej się przygotowuję. Dziesiąta do piętnastej. No to pięć godzin, dobra. Ale pięć godzin przygotowań dla siedmiu minut na scenie. No wiem, takie życie tancerki, ale zapomniałam, jak to już było. Jestem taka czerwona jak coś, bo tutaj jest czerwony na mnie. O, to tak, w tą stronę <laughs> dużo lepiej. Dobra, uwaga, będą takie niezbyt family friendly sceny, <laughs> bo nie mam za bardzo gdzie postawić tego.
Um, mojego osprzętowania. E, przyszłam sobie na dół. E, tutaj, o, zrobił mi się przedziałek, to miał być przedziałek. Um, przyszłam sobie do e, mojego, tutaj gdzie prowadzę zajęcia, na salkę, e, przetańczyć raz e, ten mój pokaz. I właśnie sobie zdałam sprawę, że jedyne źródło mojej muzyki to jest M P trzy, którą oddałam właśnie D J-owi. I nie mam za bardzo jak tego zatańczyć, ale mam dwie piosenki e, po prostu razem złączone, więc po prostu zatańczę do każdej z nich z osobna. E, A T S to jest improwizacja, tak więc e, mogę sobie spokojnie w ten sposób e, to chyba... <laughs> Wszystko się trzyma, to <laughs> najważniejsze, że ostatecznie wszystko się trzyma. Jeszcze tańczę w ogóle w trampkach, bo na boso przecież nie będę tańczyć w minus trzy stopnie. No, więc tak to wygląda dzisiaj. Pewnie nie słyszycie nawet, co mówię, więc kończę. Jeszcze chciałam się ostatni raz pokazać przed pokazem w pełnym stroju. Um, jestem zadowolona, jak to wyszło. A nie jestem zadowolona z tego, że nie mam... <laughs> O, nie, czy brudne lustro, ale nie moje. Nie jestem zadowolona, zadowolona z tego, um, jak to wyszło z tą muzyką, że nie mogę sobie do niej przytańczyć, ale zatańczyłam przed chwilą trochę z spódnicą, trochę z tym wiankiem. O, teraz mnie zżera strasznie, ale staram się uspokoić, bo to nie jest dobre mnie przyjść. W ogóle strasznie wygląda na kamerze to. O Jezu, w tym świetle. Wyglądam, jakbym miała jakieś plamy, pewnie mam. W ogóle strasznie wyglądam na kamerze. Tu w lustrze wyglądam dużo jędrniej. No ale trudno. Trudno.
Vorführt, das hat sie lange geübt, da ist sie einfach Meisterin drin. Das heißt, wenn Sie jetzt sagen, ach, das traue ich mir aber gar nicht zu, dafür ist genau der Kurs da. Da kann man auch ohne Vorkenntnisse hinkommen und wirklich die Grundschritte, die Basics von Beginn an lernen, dass das dann irgendwann so toll aussieht wie bei der Agatha.
So, dann, ja genau.
Dann kann, glaube ich, los. Daumen hoch.